Oni wiedzą, jak jeździć z głową. Dzięki kolejnej edycji programu dedykowanemu uczniom szkół podstawowych miasta i gminy Myślenice, młodzi adepci narciarstwa mają okazję uczyć się zasad tego zimowego, popularnego sportu. Program Jeżdżę z głową cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem. Dodatkowym walorem prowadzonych zajęć jest miejsce, czyli stok u stóp góry Chełm. Projekt został sfinansowany przez gminę Myślenice przy wsparciu z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego oraz dzięki rodzicom biorących udział w projekcie uczniów.
No, mieliśmy początkowe utrudnienia, jak zresztą wszyscy w Polsce, wynikające z tego, że stoki narciarskie były zamknięte. Jak tylko zostały otwarte, ruszyliśmy, jak to można powiedzieć, z kopyta i program Jeżdżę w głową w Myślenicach realizowany jest już od poniedziałku. Mamy sto sześćdziesiąt dzieciaków z piętnastu szkół podstawowych miasta i gminy Myślenice, które codziennie aktywizują się tutaj, jeżdżą, szkolą się poprawnie jeździć na nartach, a przede wszystkim bezpiecznie. Cały kurs obejmuje szesnaście godzin. Dzieci w ramach tego kursu mają zapewnioną profesjonalną opiekę instruktora narciarskiego, dowóz z terenu szkoły na stok narciarski oraz z powrotem oraz w ramach tego kursu bezpłatnie, całkowicie bezpłatnie mogą również wypożyczyć sprzęt narciarski. Cały projekt zamyka się w kwocie ponad stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, z czego partycypacja gminy Myślenice wynosi sto tysięcy pięć złotych.
Wreszcie była okazja do tego, żeby skorzystać z jazdy na nartach. Powiedz, jak tobie się podoba podczas tego kursu?
No super jest, no, uczymy się prawie nowych rzeczy. Wczoraj robiliśmy na przykład konkursy różne, na początku na rozgrzewce i jeszcze to, że w ogóle można pozjeżdżać wreszcie y, z tym słoku, chociaż jest koronawirus.
Czy dzieci czerpią radość w tym pandemicznym czasie z tej jazdy na nartach?
Oj tak, bardzo czerpią radość z tego, ponieważ przez te nauczania online one potrzebują tego ruchu na świeżym powietrzu i naprawdę to widać, że one są bardzo chętne do tych ćwiczeń. Zapraszamy wszystkich chętnych do jazdy na nartach. To jest naprawdę świetna zabawa, świetny ruch, samo zdrowie na świeżym powietrzu.
Korzystacie w szkole już któryś rok z tego programu. Jakie są korzyści dla młodzieży, ale też i dla nauczycieli wychowania fizycznego?
Korzyści są obopólne, ponieważ jest to sport elitarny, można tak powiedzieć, dosyć drogi, a projekt umożliwia korzystanie dzieciom, właściwie wszystkim, które tylko są chętne. Mamy tutaj zapewniony sprzęt, instruktorów, dojazd, te szesnaście godzin, po których dzieci mogą swobodnie już poruszać się na nartach. Efekty przychodzą bardzo szybko, ponieważ nie ukrywam, że kadra tutaj jest bardzo dobrze wyszkolona, świetne podejście do dzieci, podejście pedagogiczne, młodzi ludzie z poczuciem humoru, także naprawdę świetne szkolenie dla, dla, dla dzieci. No i nie ukrywamy, że jest to Ruch na świeżym powietrzu w tym czasie, kiedy no, jest deficyt po prostu ruchowy, także no, jesteśmy zachwyceni.
Kolejny duży zastrzyk gotówki popłynie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Tym razem pomoc finansową otrzyma ponad dwieście gmin położonych na terenach górskich. Program opiewa na kwotę miliarda złotych, a wśród gmin starających się o otrzymanie finansowego wsparcia jest również miasto i gmina Myślenice. Otrzymane przez gminę Myślenice fundusze pozwolą na realizację konkretnych zadań.
Zawnioskowaliśmy o maksymalną możliwą kwotę dofinansowania, czyli o osiem milionów złotych, które będziemy chcieli przeznaczyć na modernizację, budowę i rozbudowę infrastruktury turystyczno-rekreacyjno-sportowej na terenie miasta i gminy Myślenice.
Na jakim etapie jest ten wniosek?
Wniosek został złożony w terminie. Oczekujemy teraz na weryfikację jego ocenę w Urzędzie Wojewódzkim u pana wojewody Łukasza Kmity. Następnie te wnioski zostaną pewnie przesłane do kancelarii premiera, no i już samą decyzję będzie podejmował pewnie pan premier Mateusz Morawiecki wraz ze swoim zespołem. Mam nadzieję, że poznamy rozstrzygnięcia w miesiącu kwietniu, być może maju, no i przystąpimy po otrzymaniu dofinansowania do realizacji tych zadań, które, o które poprosiliśmy o środki finansowe. Ze środków pomocowych dla gmin górskich chcemy wykonać ścieżki rowerowe single track na Górze Chełm i na Górze Uklejna. Chcemy wybudować również ogólnodostępne boiska sportowe w miejscowości Głogoczów i Jawornik. No i też chcemy przebudować myślenicki skatepark na nowy obiekt wykonany w technologii betonowej. No i wybudować nowy pump track na Zarobiu, tak aby ta oferta turystyczna była jeszcze szersza, atrakcyjniejsza zarówno dla turystów, ale także dla naszych mieszkańców.
Pochodzący z Zawady Mikołaj Włodarczyk nieraz udowadniał, że w dyscyplinie sportowej, jaką są wyścigi psich zaprzęgów, nie ma sobie równych. Pasja, jakiej się od lat poświęca, nie jest zapewne łatwa. W minionym sezonie przyszło mu się zmierzyć z niekorzystną dla zimowych sportów aurą. W trwającym natomiast zawody odwołane zostały przez pandemię koronawirusa. Mikołaj bez względu na okoliczności trenuje bez przerwy i ma nadzieję, że wkrótce odbędą się wyczekiwane przez niego zawody we Włoszech.
No niestety z, właśnie ze względów na pandemię to, to, to większość zawodów jest odwoływana, jeżeli się odbywają, to tylko dla lokalnych ludzi z danego kraju. No jest to problem, żeby, żeby w tych czasach przemieszczać się, szczególnie jeśli ma się tyle psów ze sobą, tak? No niestety nie jestem w stanie im wytłumaczyć, że jest pandemia i, i że muszą siedzieć zamknięte w domu, tak? Czyli mimo tego, że zawodów nie ma, to non stop muszę trenować i czyli dla mnie to jakiejś wielkiej różnicy w codziennym życiu nie, nie zmieniło, bo i tak muszę z tymi psami jeździć i trenować, tak?
Zakładając, że pandemia zelży albo będziesz mógł normalnie trenować i startować, to jakie ewentualne starty przed tobą?
Jeżeli się uda i wszystko formalnie będzie się dało to zrealizować, to w kolejny weekend są dość spore zawody w Cortinie d'Ampezzo we Włoszech. I tak naprawdę byłyby to jedyne zawody tej takiej dość, może nie mistrzowskiej rangi, ale prestiżowej rangi, tak? Bo są zaproszeni ludzie z całej Europy. No zobaczymy, czekamy na oficjalne jeszcze decyzje. Ja bym to traktował bardziej jako po prostu szczęście, że mogę, mogę gdzieś w końcu pojechać na jakieś zawody i wystartować, niż mówić teraz, czy, czy tam bym chciał wygrywać, czy, czy zdobywać jakieś medale. Ale oczywiście byłoby miło, gdyby ta praca, którą włożyłem w treningi, przełożyła się chociaż na to jedno podium w tym sezonie. <laughs>
Miłośnicy pływania mogą korzystać z oferty Centrum Wodnego Aquarius w Myślenicach, które ponownie otwarte jest dla klientów indywidualnych. Na terenie całego obiektu obowiązkowe jest bezwzględne przestrzeganie wszystkich odgórnych wytycznych dotyczących reżimu sanitarnego.
Kryta pływalnia Aquarius, filia Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu, wznowiła działalność zgodnie z rozporządzeniem prezesa Rady Ministrów. Funkcjonujemy w ograniczonym, co prawda, charakterze, dlatego że od poniedziałku do piątku pracujemy od godziny czternastej do godziny dwudziestej drugiej i od tej godziny czternastej zapraszamy również klientów indywidualnych do korzystania z krytej pływalni. Natomiast w weekendy pracujemy od godziny siódmej do godziny również dwudziestej drugiej i zapraszamy w tych godzinach klientów indywidualnych, grupy zorganizowane, osoby, które są zainteresowane nauką pływania. Wznowiliśmy zajęcia z aquaerobiku, do udziału w których również zapraszamy. Od dwudziestego ósmego lutego, czyli po tym okresie dwóch tygodni, będziemy rozważali wznowienie działalności w tym pełnym wymiarze, czyli siedem dni w tygodniu od godziny siódmej do godziny dwudziestej drugiej, od poniedziałku do niedzieli. Obecnie na krytej pływalni można korzystać praktycznie ze wszystkich atrakcji, oczywiście oprócz wanny z hydromasażem. Do dyspozycji klientów oddajemy basen rekreacyjny, basen sportowy oraz saunarium.
Dobra wiadomość dla miłośników dwóch kółek. Małopolski projekt ścieżek rowerowych VeloRaba wszedł w kolejny etap. VeloRaba ma prowadzić poprzez atrakcyjne tereny doliny rzeki Raby i połączyć miejscowości Bochnię, Gdów, Dobczyce, Myślenice, Mszanę Dolną i Rabkę.
Koncepcja budowy VeloRaby włącza się w taką wspólną ideę Velo Małopolski, czyli wszystkich tras rowerowych pociągniętych, połączonych ze sobą. Trasa VeloRaba ma przebiegać na odcinku około stu dwudziestu kilometrów od Kasinki Małej do Puszczy Niepołomickiej i między innymi przecina naszą gminę Myślenice, ponieważ Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił przetarg na dokumentację i pozyskiwanie zgód na budowę właśnie tej ścieżki. Jakie korzyści? Myślę, że każdy rowerzysta wie i spragniony turystyki i sportu, jakie korzyści z tego płyną. Mamy w Myślenicach już ścieżki rowerowe, ale niewątpliwie dużym plusem będzie to, że połączymy gminę Pcim i inne gminy właśnie z gminą Myślenice aż do Puszczy Niepołomickiej.
Na jakim etapie w takim razie jest koncepcja?
Koncepcja powstała w dwa tysiące trzynastym roku. Do tej pory powstały takie ścieżki jak Velo Dunajec, Velo Metropolis. VeloRaba była w koncepcji, natomiast od dwa tysiące piętnastego roku do tego roku powstało blisko sześćset kilometrów dróg na tysiąc dróg przewidzianych. Trzeba podkreślić, że to jest duży krok w kierunku właśnie budowy tych ścieżek, ponieważ Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił przetarg właśnie na dokumentację i na pozyskiwanie dróg i dwudziestego trzeciego lutego będzie już wiadomo, kto ten przetarg wygrał. Jaki będzie następny krok? No oczywiście budowa. No w jakim czasie? Wszystko zależy od tego, jak dany beneficjent odniesie się właśnie do tych projektów i w jakim czasie mu się to uda zrobić.